Jak uczyć się trudnych rzeczy w łatwy sposób na przykładzie jednego genialnego wykresu, stworzonego przez tego pana, którego nie będę wymawiał, bo nie chcę już, wiecie, go pokaleczyć. Wracając, generalnie chodzi o to, że efektywność naszej nauki jest oparta na dwóch zmiennych. Z jednej strony poziomie naszych umiejętności, a z drugiej strony poziomie naszego wyzwania, czyli tego, co chcemy osiągnąć. I teraz opiszę Wam trochę elementy tego wykresu. Na przykład pierwszym stanem jest po prostu stan takiej nudy, czyli poziom Waszych umiejętności jest niski, poziom wyzwania, które sobie stawiacie, też. Na odwrotnym biegunie jest stan takiego flow, czyli wiecie, co macie zrobić, jesteście w stanie to zrobić, mimo tego, że to wyzwanie jest bardzo ambitne, jesteście w stanie to zrobić i to osiągacie. Myślę, że każdy kiedyś miał taki stan, gdzie po prostu nawet świadomie nie myśli nad czymś, jednak to idzie do przodu. Dobra, do czego zmierzam? Chodzi o to, że właśnie w praktyce ta nauka bardzo często jest po prostu efektem perspektywy jednej osoby, losowej podstawy programowej, losowych założeń w pracy, losowego widzimisię wykładowcy na uczelni, więc ten poziom waszego challenge, czyli takiego wyzwania, jest bardzo różny od tego, co naprawdę macie jako poziom waszych umiejętności. I oczywiście próbuje się to wyrównać poprzez jakieś tam testy poziomujące, poprzez jakieś tam dodatkowe kursy, ale niestety nadal nikt nie wpadł na pomysł takiego systemu, który efektywnie by dopasowywał te osoby względem właśnie z jednej strony wyzwania, a z drugiej strony poziomu ich umiejętności. I też w praktyce przez to rozwija się rynek korepetycji.